Dzień dobry. Dzisiaj wspólnie przejdziemy proces konfiguracji systemu fireTMS. Zacznijmy od logowania. Loginem jest adres mailowy zawarty na umowie. Hasło tworzymy poprzez kliknięcie Nie pamiętasz hasła. Pierwszym krokiem jest przejście do konfiguracji oddziały. W tym miejscu uzupełniamy informacje odnośnie naszych firm. Dodajemy bądź edytujemy. Uzupełniamy wszystkie pola z czerwonymi gwiazdkami. Waluta macierzysta to domyślna waluta, w której wystawiamy najwięcej faktur. Dostępne waluty to wszystkie inne waluty, z których korzystamy. Żeby zaznaczyć więcej niż jedną, należy przytrzymać lewy kontrol przed kliknięciem. Kolejnym elementem są ewentualne uwagi do wydruków, które będą wyświetlane pod każdym dokumentem. Krok drugi. Konfiguracja użytkownicy. Każdy pracownik musi posiadać indywidualny adres mailowy. Dodajemy nowego użytkownika. Ponownie uzupełniamy wszystkie informacje z czerwonymi gwiazdkami. Symbol, czyli skrót. Rola, uprawnienia w systemie. Więcej o rolach dowiecie się Państwo w konfiguracji role. Przypisanie do oddziału. Nadanie uprawnień do wystawiania zleceń oraz faktur w danej spółce. Dalszym krokiem jest przejście do konfiguracji systemu. Na początku obsługa zleceń. Tutaj przede wszystkim wyodrębnimy różnicę pomiędzy zleceniem a ładunkiem. Ładunek to wpisanie zlecenia do systemu, którego jeszcze nie jesteśmy w stanie przyporządkować do auta własnego lub obcego, czyli wewnętrzny bank zleceń od klientów otrzymywany z wyprzedzeniem. W zleceniu musimy od razu określić, który pojazd bądź przewoźnik wykona daną relację. Formaty numeracji. Do każdego z tych przypadków musimy określić oddzielną numerację. Opcje edycji wyglądają tak samo, dostosowujemy formaty do naszych wymagań. Akceptujemy zmiany. W przypadku, gdybyście Państwo chcieli fakturować z jednej spółki na drugą, musimy odpalić zlecenia międzyoddziałowe.
Do tego typu zleceń przygotowaliśmy również oddzielne formaty numeracji, zarówno ładunków, jak i zleceń. Księgowość. Formaty numeracji faktur. W systemie możemy wyodrębnić trzy różne sposoby numerowania. Opcje edycji wyglądają analogicznie do tych ze zleceń i ładunków. Gdyby ilość była niewystarczająca, mamy możliwość aktywacji ręcznej numeracji faktur. Podczas zatwierdzania faktury możemy wpisać dowolną wartość zamiast trzymać się szablonu. Windykacja. Automatyczne wysyłanie powiadomień oraz wezwań do zapłaty do wszystkich klientów posiadających przeterminowane faktury w systemie zgodnie z ustaloną regułą. Adres mailowy, z którego wysyłamy powiadomienia. W zależności z czego chcemy skorzystać, wchodzimy w odpowiednią kolumnę oraz dodajemy. W przypadku powiadomień nie mamy możliwości wyboru innego formatu niż domyślny. W wezwaniach są dwa rodzaje. Wezwanie do zapłaty przedsądowe oraz zwykłe wezwanie. Konfiguracja transportu. Tutaj skupimy się na połączeniu systemów GPS i telematyki przez API. W przypadku posiadania urządzeń G-Box informację o loginie i haśle znajdziemy w panelu G-Box Online w zakładce Ustawienia dostępy. Wpisujemy je w polu Konfiguracja telematyki GPS. Pozwoli nam to pobrać pojazdy z naszego systemu do fireTMS-a. Oraz w przypadku posiadania urządzenia pokładowego G-Box Assist w zaawansowanej konfiguracji telematyki. Ogólne. Dostawcy map. Mamy do wyboru trzech dostawców map. Jedyne mapy, które liczą opłaty drogowe z rozbiciem na poszczególne kraje, są to mapy HIRA.
Waluta, w której wyliczane są raporty. Wybieramy z dostępnych walut wcześniej określonych w konfiguracji oddziały. Jeżeli chcemy, aby system w sposób mailowy automatycznie przypomniał nam o zbliżającym się terminie przeglądów, ubezpieczeń naczepy bądź ciągników oraz o terminach badań i zezwoleń kierowców, uzupełniamy dwie rubryki, w których wskazujemy osobę otrzymującą powiadomienia. Konfiguracja z usługami pocztowymi. Posiadając login i hasło do nadawcy, możemy skonfigurować zlecenie wysyłki listów za pomocą FireTMS-a. Warto wskazać tutaj korzyści z tego płynące. Generowanie koperty z nadawcą oraz odbiorcą i kodem kreskowym, który normalnie otrzymujecie Państwo w urzędzie pocztowym. W sytuacji płatności za fakturę, w momencie otrzymania dokumentu, po odebraniu korespondencji przez odbiorcę automatycznie zaktualizujemy Państwu prawidłowy termin płatności. Harmonogramy. Zakładka w formie kalendarza służąca do planowania. Ustawiamy tu zakres informacji w niej wyświetlanych. Jeżeli posiadacie Państwo swoje logo bądź stopkę i chcecie je umieszczać na dokumentach, korzystamy z tych dwóch przycisków. Wskazujemy plik w formacie JPG znajdujący się na naszym komputerze. Dodawanie kont bankowych. Księgowość, konta bankowe. Przy uzupełnianiu informacji proszę zwrócić uwagę na dwa pola. Przede wszystkim oddział. Jeżeli posiadacie wiele firm, przypisujemy dane konto do odpowiedniej firmy oraz kwota VAT. Służy do określenia konta bankowego, na który tylko i wyłącznie będzie wpływać wartość podatku VAT przy podzielonej płatności. Dodawanie pojazdów, kierowców oraz naczep. Pojazdy oraz kierowcy, w zależności od dostawcy usług, po wykonaniu integracji API zostaną automatycznie pobrani oraz zaktualizowani. Możemy każdą z pozycji dodać lub edytować ręcznie. Po edytowaniu kierowcy naczepy bądź pojazdu dostajemy możliwość określenia końca terminów przeglądów ubezpieczeń oraz badań, o których wspominałem wcześniej podczas konfiguracji systemu.
Dodatkowo w edycji pojazdu możemy podać szacowany koszt kilometra, który podczas wyboru zestawu do zlecenia na podstawie kilometrów pustych oraz ładownych wyświetli nam minimalną stawkę rentowności danej trasy. Oprócz tego możemy spiąć kierowcę oraz naczepę na stałe z pojazdem. Uzupełnianie bazy kontrahentów i ich edycja. Jeżeli chcecie Państwo uzupełnić bazę danych przed wdrożeniem, najłatwiej skorzystać z kartoteki. Klienci, dodaj. Najłatwiejszy sposób to weryfikacja WIES lub GUS poprzez NIP, ewentualnie zaciągnięcie informacji z platformy TransEU poprzez identyfikator klienta. Dalszym krokiem jest przypisanie kontrahenta do firmy bądź firm, określenie jego terminu płatności i dodanie osoby kontaktowej. Proszę zwrócić uwagę na adres mailowy. Jest on wykorzystywany do automatycznej windykacji. Jeżeli nie uzupełnimy tego pola, system pomimo ustawień globalnych nie będzie w stanie wykonać windykacji. Oczywiście kontrahentów również możemy dodać z poziomu zlecenia podczas wypełniania informacji odnośnie klienta. Edycja kontrahenta po stronie księgowej. Księgowość, kontrahenci. Wybieramy kontrahenta i go edytujemy. Dane finansowe. Tutaj określamy sposób płatności naszego klienta, aby faktury w przygotowaniu wystawiały się poprawnie. W tym miejscu określany jest adres mailowy wykorzystywany do automatycznej windykacji. Z mojej strony to wszystko. Zachęcam do skorzystania z FAQ podpiętego w opisie filmu, gdzie wszystkie kroki oraz dodatkowe informacje zostały wytłumaczone.